Cześć, ja jestem PixPro i witam Was w kolejnym odcinku. A tym razem nie jedziemy na rowery, ponieważ będziemy właśnie naprawiać w tym rowerze hamulce. Zaraz zobaczycie, jak działają i tylnie, i tutaj przednie dosyć słabo działają. Mamy tutaj chustki, będziemy wycierać najpierw tarczę i obręcz. Jak to nie poskutkuje, to będziemy rozkręcać trochę, linki naciągać i inne rzeczy. Więc zaraz się widzimy. Więc słuchajcie, my się tu trochę rozkręcimy i zahamujemy zaraz przednim hamulcem. I uwaga, hamuję za 3, 4. Jak widzicie, nie jest to zadowalający efekt. A zaraz będziemy jechać i hamować tylnie. Dobra, słuchajcie, rozpędzamy się i hamuję tylnym za 3, 4. Jak widzicie, jest bardzo słabo, więc zabieramy się do naprawy. Dobra, więc słuchajcie, najpierw mamy chustkę i przecieramy sobie z przodu tarczę. Jak to nie podziała, będzie trzeba z klockami zrobić. No jak widzicie, trochę na tym brudu jest, więc może to przez ten brud. Troszkę rower do przodu podjedzie, żeby mi się dalej tarcza pokazała. Dobra, słuchajcie, z drugiej strony zrobię zaraz sam. Teraz słuchajcie, przód jest już przetarty, chustka była bardzo brudna. Teraz zabieramy się do tyłu. Więc słuchajcie, wycieramy sobie tutaj tył. Jak widzicie, tutaj jest bardzo dużo brudu. Patrz.
Dobra, słuchajcie, więc teraz będziemy przecierać drugą stronę, która jest jeszcze gorsza. Naprawdę. Ło. Dobra, jak już wytrę, to się znowu zobaczymy. Dobra, słuchajcie, zrobimy sobie tylko test przedniego hamulca, ponieważ tylny sprawdzałem, nawet nie siedząc, sam jest gówniany efekt, chociaż wykorzystałem 5 chustek i był bardzo brudny. Więc uwaga, 3, 4. Jest na pewno lepiej, ale to nie jest to. Więc coś innego musimy robić. Dobra, słuchajcie, tutaj sobie odkręcamy. Ładnie wszystko tutaj idzie. Dobra, słuchajcie, tutaj też sobie odkręcamy. I zaraz sobie to zdejmiemy. Dobra, słuchajcie, to teraz da się to zdjąć. Tak średnio mi się wydaje. Więc musimy jeszcze klocki odkręcić. Dobra, słuchajcie, odkręciłem jednego klocka i co to jest? Tutaj są stare chustki. I patrzcie, tu jest dobre miejsce w chustce. Tu. Dotknąłem. I to. Więc ja go sobie tutaj wytrę. Muszę sobie to nagrać, żeby sobie zapamiętać. Więc tu od końca leci tak. Duża, ta największa to. Mała taka w ogóle. Potem jest średnia. Znaczy ta duża. Potem jest mała i mała. Dobra. Dobra, słuchajcie, zdjąłem i wytarłem już drugiego klocka. I te klocki już są trochę zdarte. Na pewno są nierówno zdarte.
Teraz umyjemy sobie klocki mydłem i wodą.
Dobra, słuchajcie, mam już klocki umyte ładnie mydłem, gotowe. Wyglądają świetnie.
Dobra, słuchajcie, dopiero się przejechałem. I z tyłu hamulce naprawiłem i działają, tylko że tu jeszcze tymi śrubeczkami muszę poustawiać, bo trochę ociera. Więc zaraz się widzimy. Więc jesteśmy kilka godzin później. Rower jest naprawiony. Trochę nawet go umyłem. Więc fajnie wygląda, ale nie nagrałem. Hamulce z tyłu już działają, z przodu również. Więc jedziemy się przejechać i zobaczyć, jak działają. Dobra, słuchajcie, już się rozpędzamy i będziemy sprawdzać tył. Uwaga, hamuję za 3, 4. No i widzicie, jaka jest różnica. Więc teraz zaraz będzie przód. Więc rozpędzamy się do przodu, żeby zahamować. Więc hamuję przodem za 3, 4. Jeszcze lepsze są z przodu. Więc słuchajcie, w dzisiejszym odcinku to będzie wszystko. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. No i cześć!